W tym odcinku przedstawię Wam początek zeznań siostry Amber Whitney. Będzie ją przesłuchiwała pani Elaine, główna adwokatka Amber. Tu pani sędzia już gotowa jest na rozpoczęcie.
Mr.
Pytała, kto jest świadkiem. Pani Elaine przedstawiła, że Whitney Enriquez. W tym momencie siostra Amber Whitney składa przysięgę, że będzie mówiła prawdę i tylko prawdę. I tutaj Johnny podczas przesłuchania będzie miał taką minę typu, co ona gada? I pani Elaine bardzo dobre wrażenie na mnie zrobiła podczas tego przesłuchania. Bardzo tak konkretnie, rzeczowo zadaje pytania.
Thank you, Your Honor. Will you please state your name for the Whitney Enriquez.
Dziękuję, Wysoki Sądzie. Czy możesz proszę podać swoje imię i nazwisko? Whitney Enriquez.
And where do you live?
Gdzie mieszkasz?
In Glendale, California.
Glendale w Kalifornii.
And you're Amber's sister?
Jesteś siostrą Amber?
I am.
Tak. Ile masz lat?
How old are you? 34. So you're her younger sister?
34. Więc jesteś jej młodszą siostrą?
Yes.
Tak.
Are you married? Do you have any children?
Okej, czy jesteś zamężna, czy masz dzieci?
I am. I'm married.
Tak, jestem zamężna, mam dwoje małych dzieci.
I have two small children. How old are your children?
Okej, ile mają twoje dzieci?
A 3-year-old and a newborn who's just a week old.
3-letnie i nowonarodzone, dwumiesięczne. Jaki jest twój zawód?
What is your profession? Before the pandemic, I worked in hotels doing various food and beverage management jobs, promoting events as well.
Przed pandemią pracowałam w hotelach, robiąc różne rzeczy od jedzenia po zarządzanie, także wydarzenia.
Now I'm going to take you to Mr.
Zamierzam teraz przejść do wczesnego etapu relacji pana Deppa i Amber.
Depp and Amber in the early stages.
Kiedy pierwszy raz spotkałaś pana Deppa?
When did you first meet Mr. Depp? I met him sometime in 2011 for the Rum Diary Press Tour, but I did not meet him until 2012 as Amber's
Widziałam go w 2011 podczas spotkań prasowych dziennika zakrapianego rumem, ale spotkałam dopiero w 2012 jako chłopaka Amber. Czy mieszkałaś wtedy z Amber?
And were you living with Amber at the time? Yes, we had an apartment together on Orange Avenue.
Tak, miałyśmy razem apartament na Alei Orange.
I split my time between her as well as an apartment I shared with my boyfriend at the time.
Dzieliłam wtedy czas między nią a apartamentem mojego ówczesnego chłopaka. Opisz swoją relację z panem Deppem we wczesnych etapach.
Now, describe your relationship with Mr. Depp in the early stages. We got along really well at first.
Była naprawdę dobra na początku. On był w okresie trzeźwości w tym czasie i taki trzeźwy Johnny jest bardzo błyskotliwy, wspaniały i kochający, miły i hojny i bardzo otwarty.
He was sober at the time, and Johnny being sober and very bright and beautiful and lovely and kind and generous, he was very easy to get to know, and frankly, we all fell in love with him at first.
Szczerze mówiąc, wszyscy się w nim zakochaliśmy na początku. Opisz swoje obserwacje relacji Amber i pana Deppa na początku.
Now, describe your observations of Amber and Mr. Depp's relationship in the early stages. Again, at first, that was wonderful.
Znów, na początku była wspaniała, byli niesamowicie zakochani.
They were incredibly in love. I actually, to this day, have never seen my sister fall so madly for somebody.
Naprawdę do dziś nie widziałam mojej siostry tak bardzo zakochanej w nikim. Wszystko wydawało się cudowne, wydawali się bardzo wyrozumiali dla siebie, czuli się ze sobą dobrze, ale pojawił się pewien schemat, kiedy Johnny był pod wpływem, praktycznie zawsze kłócili się.
And things were wonderful, and they seemed to really understand each other and get along well. But very quickly this pattern emerged as their relationship went on, that if Johnny was using, there almost always was a fight. There was always Objection, Your Honor.
Sprzeciw, nawoływanie do spekulacji i założenie.
Call speculation.
Pani sędzia, dobrze, jako założenie podtrzymuję.
This foundation.
Jakie zmiany w ich relacji zauważyłaś?
What kind of changes in their relationship did you observe?
That when Johnny was using, there would be a fight.
Wtedy, gdy Johnny zażywał czegoś, była walka, widziałam to bezpośrednio.
I saw it firsthand.
Ten sam sprzeciw.
Objection, Your Honor. Same objection.
Pani sędzia oddaliła.
Thank you. Please continue.
Dziękuję, proszę kontynuuj.
If he was using or if he was drinking, there was almost always a fight.
Gdy zażywał coś czy pił, była zawsze praktycznie bójka, zawsze kłótnia.
There was always an argument. There was always a period where they weren't getting along, and it seemed to oscillate pretty quickly.
Zawsze wtedy był okres, kiedy nie dogadywali się i to eskalowało dość szybko.
He would be sober for a little bit and then almost just as quickly fall off the wagon and start to use or drink, and there would be some big blowout, and it seemed to go back and forth pretty frequently.
Byłby trzeźwy przez chwilę, a potem tak szybko jak spada wagon zaczynał zażywać czy pić i byłby duży wybuch i wracało to do początku.
There was never an extended period of time where it was one or the other.
To działo się dość szybko, nie było dłuższego odcinka czasu, kiedy byłby jeden lub drugi.
What, if any, changes did you observe in Amber over the period of her relationship with Johnny?
Czy zaobserwowałaś jakieś zmiany w Amber podczas jej relacji z Johnem?
At first, Amber was Amber.
Na początku Amber była bardzo głośna, wesoła, dużo się śmiała, po prostu była szczęśliwa, pogodna, wesoła,
She was loud, fun, funny, laughed a lot. She was just this happy, bright, fun-loving thing, always surrounded by friends.
kochająca.
And then it was a progression that took over such a long period of time, and it was so slow.
Była aktywną z przyjaciółmi, to był długi okres czasu. To było jak oglądanie w zwolnionym tempie jej.
In hindsight, it was like watching a slow motion one shot.
Nagle przestała sypiać, nie była taka zabawna, nie była już taka głośna, taka towarzyska, jaka była na końcu jej relacji.
She suddenly stopped sleeping as much. She wasn't as funny, she wasn't as loud, she wasn't as gregarious as she used to be.
Było z nią fizycznie źle, ważyła jakieś 45 kilo, była wychudzona, nie spała, miała zaburzenia pracy serca, oczy jej się zapadły, po prostu wyglądała inaczej.
Cut to the end of their relationship, she was so physically unwell. She weighed 100 pounds soaking wet. She was emaciated. She wasn't sleeping. She had developed a heart condition and her eyes were sunken in. She just looked like two different.
Objection, Your Honor.
Sprzeciw, brak podstaw, pogłoska.
Foundation of hearsay.
She's observation.
Mówi o własnych obserwacjach.
The condition of the
Pani sędzia podtrzymuje co do kondycji serca.
Okay, other than the heart condition, please continue.
Poza kondycją serca proszę kontynuuj.
She just, if you were to do a photograph side by side, you would see two very different people.
Jeśli by się zrobiło jej zdjęcie, a było obok niej, to były dwie zupełnie inne osoby.
And people that knew her throughout the entirety of their relationship said the same thing.
Ludzie, którzy ją znali przez cały związek, mówili to samo.
What, if any, observations did you make about Mr.
Czy zaobserwowałaś jakieś zachowania kontrolowania podczas ich związku związane z ubraniami Amber? Sprzeciw, prowadzenie, naprowadzanie na odpowiedź.
Depp exhibiting controlling behavior over the course of their relationship relating to Amber's clothing?
Chodzi o jej obserwacje. Pani sędzia podtrzymała sprzeciw.
Objection, Your Honor. Overruled. What, if any, observations did she make about,
Jakie miałaś obserwacje co do traktowania Amber przez pana Deppa w kwestii jej ubrań?
what, if any, observations did you make about Mr. Depp's treatment of Amber relating to clothing?
At first, it would be like light jokes, or, she left the house wearing something like, oh, you're going to wear that, or just some joke.
Na początku to były żarty, wiecie, wychodziła z domu, a on mówił coś w stylu: zamierzasz tak wyjść? Pewne żarty były bardzo subtelne, a potem z czasem znów, im dłużej ich relacja trwała, zaczęło być to bardziej wzmożone, a potem nagle, wiecie, zaczęli mieć tych samych stylistów i on, zapomniałam jej imienia, ale nagle mieli tych samych stylistów, a on zasadniczo mógł kontrolować, co miała ubrane na różnych wydarzeniach.
It would be very subtle. And then over time, again, just like the progression of their relationship, it just intensified. Then suddenly it's, they have the same stylist. I forgot her name, but suddenly they have the same stylist, and he can essentially control what she wore to She went from being able to wear whatever the hell she wanted, and then suddenly she's wearing anything that her stylist, his stylist, wanted her to wear, or wanted him to wear.
Więc od miejsca, gdzie mogła nosić co tylko chciała, a potem nagle nosiła wszystko, co jego stylista chciałby ubrała, czy co on chciałby ubrała. Jej styl
And her style over time just got more and more conservative.
przez ten cały czas zaczął być bardzo konserwatywny.
What, if any, observations did you make about Mr.
Tak, no ten stylista to właśnie tu w angielskim nie ma męskiego, żeńskiego odpowiednika, więc nie wiem, czy to był mężczyzna, czy kobieta.
Depp?
Przepraszam Was za to, doszukam się tego. Natomiast co chciałam Wam pokazać, mam nadzieję, że obraz mi się nie zatrzyma. To właśnie Amber przed Johnem, że się tak wyrażę. Tu jest po prawej stronie taka jej kreacja. Jak widać, lubiła bardzo długie, no, wycięte dekolty, że się tak wyrażę. I rzeczywiście jak prześledziłam te jej zdjęcia, co prawda ich było niewiele, natomiast rzeczywiście lubiła odsłaniać przód, że się tak wyrażę, przed tym jak zaczęła się spotykać z Johnem. Także to jest taki przykład jej wizerunku. Natomiast podczas związku z Johnem, co jest bardzo charakterystyczne, zaczęła się ubierać na co dzień w taki kowbojski styl. Kapelusz, tu bandama, czy też apaszka. I Johnny wcześniej już miał taki styl. Ona jakby się trochę tak upodobniła do niego. Ja to też zauważyłam na jego koncercie. On również miał taką bandamę, kapelusz, taki typu a la cowboy. Tu jeszcze taki drugi ciekawy wizerunek Amber w sukience, natomiast jak widać ma buty takie a la kowbojskie, kapelusz, taką bardzo fajną stylową kamizeleczkę i tutaj tą bandamkę na szyi. To jest dosyć ciekawe. Natomiast wiecie co, po tym jak Amber się rozstała z Johnem, to jej styl poszedł totalnie, odpalił się w kierunku bardzo wyzywających kreacji. Ale tu jeszcze mam, wiecie co, troszkę się wrócę, tu jeszcze jest taka Amber kreacja, która zdaniem Amber wywołała u Johnny'ego furię. Wpadł po prostu w furię, że ona się tak wyzywająco ubiera. Jak widać, tu dekolt jest na wierzchu i tylko w tej sukience no, ona ma odkryte ramiona i dekolt. Natomiast nogi, tutaj jest ta suknia cała długa. No nie wiem, nie widzę tutaj żadnego wycięcia. Także to było przedmiotem kłótni, sprzeczki. I tutaj właśnie mam przykłady kreacji Amber po Johnem, że się tak wyrażę. I tak jak mówię, nastąpił totalny odpał. Może zobaczcie, tylna część ciała praktycznie na wierzchu, tu z przodu ta suknia, obok jest właśnie ta Ayo z gangu jej koleżanka, która się deklarowała jako jednak mężczyzna, nie kobieta. Tu jeszcze właśnie inne ujęcie tej jej kreacji.
To jest jeden Amber odpał, drugi tu jest właśnie drugi odpał, to znaczy tu góra jakby zakryta, natomiast u dołu jak widać, tu może tak nie widać, ale ona miała, zobaczcie, pończochy pod tą przezroczystą spódnicą. Przepraszam Was, ale cały czas mi się pojawia adblock, żeby wykupić abonament. Nie, niestety nie wiem, jak to usunąć. Muszę nad tym <laughs> popracować. I wiecie co, trzecia kreacja, którą chciałam Wam pokazać, o może jeszcze tą pokażę, no tutaj też jest dosyć odważna, ale trzecia, którą mi zależało, żebym Wam pokazać, tu jej nie widzę, ale zaraz wpiszę, bo to było na premierze, najprawdopodobniej premierze jej filmu Aquaman. To naprawdę bardzo, to jest jej postać w tym filmie. Dres. Mam nadzieję, że się pokaże. No nie, to nie jest to. O właśnie, to jest ta kreacja. Zobaczcie, że i no niby jest materiał, ale przezroczysty, dekolt bardzo długi, przezroczysty, boki, no to już jest, wiecie co, naprawdę. A o co mi chodzi? O tył mi chodzi. Też przezroczyste paski. O, tutaj bardziej widać. O właśnie. Bardzo, bardzo odważna kreacja. Także taki odpał nastąpił po relacji z Johnem. Tu też bardzo odważna kreacja. Także no to można jej przyznać, że podczas związku z Johnem czy małżeństwa, to w porównaniu z tym, co tu nastąpiło, to rzeczywiście bardzo konserwatywnie się ubierała. Także to jest wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję do usłyszenia.